Odnośnie pieska, gdzie państwa piesek jest?
No tutaj leży.
Co się dzieje? Gdzie leży? Gdzie leży?
No tu jest.
Gdzie jest?
A co on to tam tak leży?
No bo on się położył, bo on ma gulę taką.
No ma i dlaczego państwo u lekarza nie byliście?
No bo on już tak na tym.
Co na tym?
O. Ja to chyba pomocy szuka.
Przez tego się leje krew.
Pomocy to.
Przez tego się leje krew.
No bo to już.
O Jezus, jakie to jest zgniłe.
Nie no, zabieramy psa, bo to słuchaj.
No ale patrzyli na ten, że nie myślałem, że tak od razu się tak zrobi.
Dobrze. Znaczy on tu miał coś do jedzenia, coś do picia.
Nie, ja to dopiero dawałem niedawno na ten karmę.
No, pan dawał. Co pan dawał, jak pies głodny patrzy do tych pustych garów? No, pić się chce, jeść się chce. Tak się z tego leje.